Witam, jesteśmy na rybach na stawie koło Hanoweru. Żona pojechała coś kupić do jedzenia razem z Karolkiem. Siedzimy na 6 wędek. Jest godzina pół do siódmej. Jak wiemy i znamy co niektórzy ten staw, to na tym stawie brań z gruntu do godziny 21 możemy się nie spodziewać w ogóle. Na tym stawie brania są przeważnie od godziny 21, jeżeli ma coś się w ogóle dziać. I trwają maksymalnie do pierwszej w nocy. Jeżeli do godziny 23 nie będzie brań, także brań dzisiaj na dzień dzisiejszy nie będzie. Także poczekamy, zobaczymy do godziny 21, czy się będzie działo, czy nie. Jeżeli nie, to o godzinie 23:30, 24 możemy się pakować. Ten staw słynie tylko z nocnych połowów. Jesiotra suma w dzień na tym stawie z gruntu nic nie bierze. Drugi staw mamy z pstrągami. Pstrągi maksymalnie do 1,5 kilo. Małe pstrągi. Ludzi siedzi, ale efektów zbytnio tu dzisiaj też ludzie nie mają. No jak wiadomo, pstrąg jak bierze, to bierze, jak nie bierze, to róbcie co chcecie, a i tego nie złapiecie. Pogoda jest piękna, bo jest 13 stopni, słońce, lekki wiaterek. No zobaczymy, ale mówię, musimy czekać minimum do 21. Jeżeli o 21 nie będzie żadnych brań do godziny 24, także mogę powiedzieć tym, którzy tutaj przyjeżdżają, bo niektórzy znają ten staw, także o godzinie 24 mogą się spokojnie zawijać do domu. Także co? Siedzimy. Wędki stoją z gruntu na czerwonego dużego robaka. W koszyku jest pelet łowcy halibut miód. Na jednej swojej wędce mam pelet halibut miód w koszyku. Na haczyku pop-up 16 mm orzech tygrysi. Reszta wędek stoi na robaka. Także tak jak mówię, maksymalnie do 24. Jeżeli coś będzie się działo, to jest ok. Jeżeli nie, to do domu. Jutro po południu Sonnenberg. Także ryby, ryby, ryby.